Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Portal Radomsko24.pl, Irek Staszczyk i witam mojego gościa dzisiaj w programie, naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Radomsku, Mariusz Pawłowski. Witam serdecznie, panie naczelniku.
Dzień dobry.
Spotykamy się co roku właśnie w tym okresie przed świętami Wszystkich Świętych, przed 1 listopada, bo z pewnością ruch na drogach całej Polski i powiecie radomszczańskim będzie z pewnością bardzo duży. Ale ja bym chciał rozpocząć naszą rozmowę od innego tematu. Nie wiem, czy dobrze sprawdziłem, ale wydaje mi się, że we wrześniu kierowcy w powiecie radomszczańskim szli na rekord, jeżeli chodzi o ilość zatrzymanych kierowców pod wpływem alkoholu albo po spożyciu, czy nie? Może odkażają się w ten sposób?
Tak. Nie, raczej nie. Tendencja jest mniej więcej taka sama, jeśli patrzymy rok do roku. We wrześniu i w październiku zatrzymaliśmy po 16 nietrzeźwych kierujących samochodami. Trochę więcej zatrzymaliśmy nietrzeźwych kierujących rowerami, czyli takich rowerzystów. We wrześniu było to około 60 osób, w październiku około 40 osób. Związane to było między innymi z tym, że takie kierunkowe działania prowadziliśmy na rowerzystów właśnie, bo zauważyliśmy taką zwyżkową tendencję. No i po tych wrześniowych działaniach tak jakby ilość tych nietrzeźwych kierujących rowerami spadła zdecydowanie.
Przy szkole podstawowej numer 5 będzie sygnalizacja świetlna na tak zwane żądanie, tak? Tak się to określa?
Tak, takie były ostatnie ustalenia. Zobaczymy, kiedy i czy dojdzie to do skutku.
No podobno budowa już się rozpoczęła, tylko potrwa to około 2 miesięcy. Listopad. Listopad to najczęściej taki miesiąc już prawdziwej jesieni. Szybko zapada zmrok, po godzinie 16 robi już się ciemno i naprawdę na drogach w całej Polsce zaczyna być niebezpiecznie, zwłaszcza teraz w okresie przed 1 listopada tych kierowców na drogach będzie o wiele więcej. Ja wiem, że co roku apelujemy, co roku do kierowców stosujemy taki apel, żeby było bezpiecznie. Co by pan powiedział w tym roku? Chyba nie odkryjemy tu niczego innego, jak to, żeby jeździć z głową.
No my oczywiście co roku apelujemy o tym, żeby jeżdżąc na drogach myśleć po prostu, żeby w ogóle przebywając na drodze myśleć o tym, co się może wydarzyć i o tym, co nas może spotkać. Oczywiście jeśli chodzi o takie zasady dotyczące widoczności, no to wiadomo, teraz prowadzimy też takie działania Twoje światła, nasze bezpieczeństwo. Można w stacji diagnostycznej Elkar w listopadzie sprawdzić sobie ustawienie swoich świateł, czy one są prawidłowo ustawione, czy nie oślepiają innych kierowców na przykład, czy nie.
Bo chyba do tego przywiązujemy najmniejszą wagę. Jeżeli nam się dwie żarówki palą w samochodzie, znaczy, że jest dobrze, ale niejednokrotnie one mogą trochę...
Bardzo często jest tak, że ta żarówka jest gdzieś źle umocowana, albo źle jest ustawiona lampa, albo po jakimś na przykład wjechaniu w wyrwę ta lampa się obruszy i ten kąt ustawienia światła się zmieni. Dlatego to jest bardzo ważne, żebyśmy jednak to oświetlenie mieli sprawne.
Jeśli chodzi oczywiście o pojazdy, o samochody, o pojazdy silnikowe, ale też bardzo ważne to jest, jeśli chodzi na przykład o rowerzystów. Ważne jest to, żeby ta lampka była z przodu, żeby ta lampka była z tyłu bardzo dobrze widoczna, żeby ktoś w nas nie wjechał. No oczywiście musimy tutaj przypomnieć o obowiązkach, które są poza terenem zabudowanym, czyli że powinniśmy posiadać kamizelkę odblaskową albo jakiekolwiek elementy odblaskowe poza terenem zabudowanym. Ja powiem tylko, zapominamy czasami o tym, chociaż jest z roku na rok coraz lepiej.
Zapominam o tym? Zapominam.
My tych kamizelek też rozdajemy bardzo dużo. Ostatnio rozdawaliśmy je ze Stowarzyszeniem Bezpieczna Droga i Miasto w Radomsku. Oczywiście do tych działań przyłączają się też gminy, które same z siebie kupują elementy odblaskowe czy kamizelki. Ostatnio takie działania były prowadzone też między innymi z Urzędem Miasta w Radomsku. Ja tylko przypomnę, że widoczność takiej osoby, która jest po zmierzchu, w naturalnych warunkach to jest 30 metrów. Natomiast jeśli osoba taka posiada jakikolwiek odblask, kamizelkę odblaskową, ta widoczność wzrasta do 200-300 metrów. Więc no dziesięciokrotnie można powiedzieć, czyli dziesięciokrotnie szybciej jesteśmy w stanie zauważyć tą osobę, która się porusza na przykład po jezdni.
Bardzo często jest tak, że rowerzyści uważają, jeżeli mają jakiekolwiek światło, które troszeczkę tylko świeci, to z pewnością kierowca, który ma światła w samochodzie, to z pewnością go widzi z bardzo dużej odległości, a to jest zupełnie chyba mylne pojęcie.
Jest to czasami złudne i my też właśnie apelujemy o to, żeby oprócz tego, że to światełko przy rowerze było, to żeby też ono było sprawne i naprawdę widoczne z dużej odległości.
Panie naczelniku, jeszcze jedna kwestia. W dobie koronawirusa obowiązek noszenia maseczek przez cały czas, gdy wychodzimy z domu, zachowujemy kontakt, to jest też ważne. Jak jest w przypadku kontroli drogowej, jeżeli policja zatrzymuje samochód, czy kierowca w tym momencie musi założyć maseczkę, czy ma obowiązek poruszania się w samochodzie w maseczce, czy tylko dla własnego bezpieczeństwa w momencie zatrzymania przez was powinien tą maseczkę założyć?
Znaczy obecne przepisy, te teraz aktualne, mówią o tym, że w pojeździe nie ma obowiązku być w maseczce, czyli w takim elemencie osłaniającym nos i usta. Natomiast, tak jak pan redaktor tutaj powiedział, dla własnego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa policjantów, no też byłoby dobrze, gdyby ta maseczka faktycznie została na czas kontroli założona.
Badanie alkomatem, coś w tym momencie w obecnych warunkach się zmieniło, czy nie? No bo też jest wtedy jakby nie było ten bezpośredni kontakt funkcjonariusza z kierowcą.
Już mówię, policjanci posiadają takie urządzenie, które się nazywa alkosensor. Do tych urządzeń, do tych alkosensorów są indywidualne ustniki. Te ustniki są pakowane w odrębne folie, oczywiście pakowane albo próżniowo, albo w woreczki foliowe. I każda osoba, która jest poddawana takiemu badaniu, dostaje odrębny, otwierany przy tej osobie ten ustnik i także nie ma możliwości, żeby przez ustnik na przykład taka osoba zaraziła się, poddawana badaniu na zawartość alkoholu.
A później dostaje go na pamiątkę.
Dokładnie tak.
A później dostaje go na pamiątkę.
Teraz już dokładnie skupiamy się na Radomsku. Jakie będą ograniczenia wprowadzone od chyba 30 czy 30 już października?
Tak, mówimy o, jeśli chodzi o 1 listopada.
Mhm. Tak, o 1 listopada przy radomszczańskich cmentarzach.
No, wspólnie między innymi ze Starostwem Powiatowym w Radomsku podjęliśmy taką decyzję, żeby ograniczyć część ruchu w okolicy cmentarzy i przez weekend, można powiedzieć, do poniedziałku, do godzin porannych będzie ograniczenie polegające na tym, że część ulicy Wyszyńskiego, czyli wzdłuż Starego Cmentarza i aż do ulicy Jagiellońskiej, czyli na odcinku od ulicy Jagiellońskiej, od Nowego Cmentarza do ulicy Skoczyńskiego, będzie zamknięta dla jednego kierunku. Będzie tam ruch jednokierunkowy, tylko od strony Nowego Cmentarza w dół w kierunku ulicy Tysiąclecia. No i dodatkowo na ulicy Stodolnej zostaną postawione znaki zakazu zatrzymywania, żeby nie utrudniać ruchu innym kierującym.
No i chyba trudno przemówić do rozsądku tym wszystkim kierowcom, którzy na siłę chcą prawie podjechać pod grób. Bo zdarzają się też tacy, którzy szukają miejsca jak najbliżej bramy cmentarza albo najlepiej jakby to było w alejce.
No to jest ostatnio dość częste, czy podjechać pod same drzwi sklepu, czy pod samą bramę wjazdową cmentarza. Natomiast tutaj muszę od razu powiedzieć, że policjantów ruchu drogowego i innych policjantów na te działania weekendowe związane z 1 listopada będzie znacznie więcej. I my będziemy pilnowali tego też, żeby te parkowania były rozsądne, żeby nikt nie utrudniał innym, którzy przybyli na cmentarze, na nekropolię ruchu.
Ale jeszcze nasuwa mi się jedno pytanie, panie naczelniku. Czy policjant z drogówki, no tak najczęściej jesteście określani, może ukarać mandatem na przykład pieszego, który go zauważy, że idzie bez maseczki? Stoicie patrolem.
Oczywiście, tak. Każdy policjant ma prawo nakładania mandatów za, można powiedzieć, każdego rodzaju wykroczenie. Oczywiście oprócz typowych wykroczeń związanych na przykład z przekraczaniem prędkości, bo tutaj policjant jednak musi mieć przeszkolenie z zakresu obsługi miernika prędkości, no to takie tylko wyłączenia są ewentualnie. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe wykroczenia, no to faktycznie policjant może nakładać takie mandaty.
Z praktyki z ostatniego okresu faktycznie stosują się ludzie, noszą maseczki, czy gdy widzą was gdzieś na horyzoncie, dopiero ta maseczka wskakuje na nos, a tak naprawdę to jest na brodzie bądź na szyi?
Czasami tak bywa, jak pan redaktor mówi, natomiast my widzimy, że jednak ludzie się, przynajmniej tutaj w Radomsku, dość mocno dostosowują do tego, żeby te obostrzenia narzucone przestrzegać. Nakładane są oczywiście mandaty karne za nienoszenie tych maseczek, bo są takie osoby,
Nie, bo nie.
które tego nie przestrzegają, tak? No ale w tej sytuacji kończy się to zazwyczaj właśnie mandatowo. Natomiast no, zdarzają się też oczywiście pouczenia, bo ktoś, tak jak pan redaktor mówi, obsunie na usta tylko nie zakrywając nosa, albo no, wyjdzie na chwilkę z samochodu, zapomni założyć, no, jest akurat ten moment, kiedy policjant go zauważył, tak? No, są różnego rodzaju sytuacje naprawdę.
Czyli samo życie. Ja wiem, że jeszcze na koniec 2020 roku się spotkamy, ale chciałbym tak zapytać perspektywicznie, rok 2020 na drogach powiatu radomszczańskiego był dobry?
Był bardzo dobry, wydaje mi się, dlatego że
No odpukać, chociaż tu jest malowany, jeszcze nie skończył się.
był bardzo dobry, jeśli chodzi o ilość wypadków. Niestety ilość ofiar śmiertelnych pozostaje na podobnym poziomie jak w poprzednich latach. Natomiast no, porównując 2 lata do tyłu, no to w ciągu 2 lat ilość wypadków, czyli takie jakby tych zdarzeń najgroźniejszych dla uczestników ruchu, spadła o połowę, czyli to jest bardzo dużo.
Najgroźniejsze to co
Czyli nie mówimy o kolizjach, tylko o wypadkach drogowych, tak?
tylko ze skutkiem śmiertelnym.
Czyli jeśli są skutek śmiertelny albo obrażenia ciała jakiekolwiek, tak? No, blisko 40% spadła ilość osób rannych, tak? Że to jest też takie znamienite, że no jednak i też częściowo nasze działania przynoszą skutek, no i też może pewnego rodzaju opamiętanie się ludzi.
Czy ja nie doczytałem, czy w tym roku nie jest taka prowadzona akcja, jak to zawsze jest akcja Znicz?
Jest prowadzona, my już przygotowywaliśmy się, może nie było tak głośno o tym słychać,
No właśnie, z powodu chyba...
no bo powiedzmy inny przekaz jest też trochę bardziej na topie.
Mhm.
Natomiast my tą akcję prowadzimy corocznie. Ta akcja będzie trwała od jutra, od godzin wczesnych porannych aż do poniedziałku. I dlatego to, co mówiłem, że na ten weekend przeznaczone są większa ilość sił policyjnych, szczególnie ruchu drogowego.
Czyli jaki apel, panie naczelniku, do tych wszystkich, którzy siądą za kółko w piątek, w sobotę bądź w niedzielę i będą musieli pokonać te kilkaset kilometrów albo bliżej, albo dalej?
Przede wszystkim w dobie tej sytuacji, którą mamy, czyli tego koronawirusa, rozłożyć po prostu wyjazdy na kilka dni. Czyli nie tak, żebyśmy się udawali na siłę na 1 listopada wszyscy w jeden dzień, ale rozłożyć sobie to na piątek, sobotę, niedzielę, poniedziałek, czy nawet na kolejne dni. Wydaje mi się, że nic się strasznego nie stanie, jeśli dotrzemy tam trochę później, czy w innym terminie, ale spokojnie możemy swoje tam obowiązki wobec zmarłych spełnić. I to jest po pierwsze. Czyli po drugie, oczywiście nie jechać w stanie nietrzeźwym. Alkohol z daleka od kierowania pojazdem. No po trzecie, oczywiście ograniczyć prędkość, tak? Każdy moment, kiedy dojedziemy 10 czy 15 minut wcześniej czy później, dokładnie tak, nie ma dużego znaczenia w konsekwencjach.
Czyli pośpiech złym doradcą. Mam nadzieję, że ci kierowcy wszyscy, którzy teraz oglądają nas i słuchają, wezmą sobie te wszystkie uwagi do serca. To jest bardzo ważne, bo w dobie koronawirusa, mówiąc o tych maseczkach, dbając o siebie, dbamy o innych, ale też pamiętajmy, że na drogach też może być w tym okresie niebezpiecznie. Dziękuję bardzo panu za przybycie, za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Był to kolejny odcinek programu Staszczyk Niezależnie. Kolejne odcinki niezmiennie zawsze o stałej porze 19:45, poniedziałek, środa i piątek. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.